Witam serdecznie wszystkich na webinarze. Nazywam się Radosław Szczebak, jestem brand managerem między innymi marki Grässlin, którą od dzisiaj mamy w naszej ofercie i też tej marki będzie dotyczył dzisiejszy webinar. Zaprogramuj przyszłość na nowo. Udostępnię Wam teraz swój ekran i poopowiadam Wam trochę o marce Grässlin. No nie mielibyśmy sobą, gdybyśmy nie wspomnieli w dwóch pierwszych slajdach, że jesteśmy ponad trzydzieści lat na rynku profesjonalnych instalacji elektrycznych. Mamy podzieloną ofertę na cztery takie segmenty, które widzicie na prezentacji. Marka Grässlin wpisuje nam się w obszar dla domu, dla przemysłu i po części też myślę, że dla biura. Jesteśmy przedstawicielem dwunastu brandów. Nie widzimy tutaj jeszcze logotypu Grässlina. Oficjalnie, tak jak wspominałem, dzisiaj z nim startujemy, więc będziemy go tutaj dołączać. I myślę, że możemy na początek przejść przez historię, krótką historię tej firmy. Jeśli chodzi o nazwę, to spotykamy się z określeniem Grässlin, Graslin, różnie jest to pisane. To u góry prezentacji macie wypisane przynajmniej ze trzy formy, którymi się posługujemy. Oficjalna nazwa jest A Umlaut Grässlin, natomiast strona internetowa, ponieważ nie przyjmuje niemieckich znaków diakrytycznych, jest pisana jako A E. Mówimy Grässlin. Skąd nazwa firmy? No jak większość marek niemieckich, od nazwiska założyciela. W pięćdziesiątym szóstym roku Dieter Grässlin zakłada w Sankt Georgen w południowo-zachodnich Niemczech firmę Grässlin i wynajduje pierwszy domowy produkt, to jest licznik godzin. Następnie rozwój firmy owocuje wynalezieniem pierwszego takiego kompaktowego przełącznika czasowego w sześćdziesiątym czwartym. Później w sześćdziesiątym siódmym zmienia się trochę proces technologiczny, dochodzą nowe, nowe plastiki, nowe technologie precyzji tych zegarów i w sześćdziesiątym dziewiątym roku owocuje to pierwszym na świecie przełącznikiem czasowym do montażu na szynie D I N. W osiemdziesiątym roku już wprowadzają technologię kwarcową, czyli mamy dokładniejsze zegary, a w osiemdziesiątym trzecim roku następuje produkcja napędów synchronicznych i silników krokowych, z tego też Grässlin dobrze znany na rynku. Trzy lata później mamy wprowadzenie pierwszego cyfrowego zegara czasowego na szynę D I N.
Zestandaryzowane są moduły mechaniczne w serii F M. Ja później na obrazkach pokażę, które to są dokładnie moduły. I w dziewięćdziesiątym siódmym roku mamy pierwszy zegar programowany z komputera, czyli mamy już zegary na szynę D I N, zegar programowany z komputera, cyfrowe, analogowe rzeczy. No jak to zwykle w historii bywa, zaczyna się marką interesować koncern amerykański i w dwutysięcznym roku na samo milenium zostaje Grässlin przejęty przez General Electric, a siedem lat później również staje się częścią firmy Intermatic, również amerykańskiej, która do tej pory zresztą działa i ma też w ofercie swojej zegary. Po otrzymaniu kapitału amerykańskiego następuje dalszy rozwój tej firmy. W dwa tysiące szesnastym roku mamy już cyfrowe zegary na szynę z modułem bluetoothowym, czyli to, co jest do tej pory w ofercie. I dwa lata później mamy już moduł lanowski, gdzie możemy się połączyć z zegarem za pomocą chmury internetu. Natomiast sytuacja firmy nie jest super stabilna. Amerykanie stwierdzają, że oni tą firmę chcą oddać i zaczyna się w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku interesować tą firmą Theben, czyli największy konkurent Grässlina. Śmieszna rzecz jest taka, że Theben i Grässlin są oddalone od siebie no może ze sto kilometrów. I pada decyzja o tym, żeby Grässlin utworzony na nowo, jakby powołany na nowo, wszedł w skład grupy Thebena i jednocześnie przenoszą, Grässlin przenosi swoje, swoje centrum do, do, do centrum technologicznego no, przy Leopoldstrasse, gdzie mieści się do tej pory. Byliśmy z wizytą w Grässlinie w lipcu, właśnie przy Leopoldstrasse. Mieliśmy szkolenie, intensywne szkolenie z produktów. To krótka historia, jeśli chodzi o Grässlina. Myślę, że można ją w trzech takich akapitach podsumować. Po pierwsze, Grässlin wytwarza przełomowe produkty wysokiej jakości do sterowania czasowego, do sterowania oświetleniem i liczniki czasu pracy. I w zasadzie od samego początku oni sobie postawili za cel, że te produkty mają ułatwiać i usprawniać pracę użytkownikom. Oczywiście produkty Grässlin znajdują zastosowanie w szerokim zakresie, w zasadzie od sterowania prostymi obwodami włącz-wyłącz, przez sterowanie pompami, bramami, schodami ruchomymi, no również pomiar wykorzystania maszyn i, i pojazdów poprzez liczniki czasu eksploatacji. Są to produkty na pewno, produkty z globalną reputacją. Trzy grupy produktowe, które dzisiaj omówimy, to zegary sterujące. To jest w zasadzie największa grupa produktowa Grässlina. Druga to sterowanie oświetleniem, kilka elementów, które nam usprawniają to działanie. I trzecia to liczniki czasu pracy. Zacznijmy od tej pierwszej.
Takim sztandarowym produktem jest Talento Smart. To jest grupa zegarów, bo to nie jest tylko jeden zegar, to jest grupa zegarów, które nam pozwalają sterować jednokanałowo lub dwukanałowo wyjściami danego, na danym obwodzie elektrycznym. Grässlin wprowadził bardzo prosty podział. Zegary oznaczone literą B to są zegary tygodniowe z funkcjonalnością tygodniową. W zasadzie większość tych zegarów ma wyświetlacz ciekłokrystaliczny, poza tym pierwszym B dziesięć, który jest jednomodułowy, stąd ograniczone miejsce, żeby wprowadzić jakikolwiek wyświetlacz. Uznano, że można się go pozbyć i zastosować po prostu jeden moduł bez wyświetlacza. Jak się go programuje? No bardzo prosto, poprzez aplikację i poprzez aplikację i Bluetooth. Bluetooth jest w, zainstalowany w każdym tym module, w każdym zegarze Grässlina z serii Talento Smart. B piętnaście to jest jeden kanał, B dwadzieścia pięć to jest dwukanałowy zegar i analogicznie z kanałami jest w serii C, natomiast seria C to są zegary astronomiczne z pełną funkcjonalnością roczną. I trzecią tą grupę stanowią zegary systemowe S dwadzieścia pięć, moduł rozszerzeń i moduł lanowski. O tym nieco później. Na początek skupmy się tylko na tych zegarach B piętnaście, B dwadzieścia pięć i odpowiednikach w C. Jak wspominałem, głównym konkurentem Grässlina był bardzo, bardzo długo Theben. No i nie bylibyśmy sobą, gdybyśmy tych zegarów nie porównali ze sobą. Ja porównałem ze sobą najczęściej występujący zegar Thebena, czyli Selecta sto siedemdziesiąt dwa z Talento Smart C dwadzieścia pięć. To jest odpowiednik. To jest ta sama liczba kanałów, może inaczej. Ponieważ zegary, ponieważ firmy są w grupie, to te zegary funkcjonalnie, one się minimalnie będą różnić w pewnym zakresie takich podstawowych parametrów, jak na przykład dokładność czasu, minimalnie, żeby cokolwiek się różnić, żebyśmy nie mieli kopii jeden do jednego. Natomiast będzie parę funkcjonalności, które nam będą no, rozszerzać możliwości tych zegarów. Tak? Czyli oba zegary mają dwa kanały, oba zegary mają obciążalność sześćset watów w ledzie, natomiast sam tryb pracy już się zmienia. W Thebenie mieliśmy tylko zegar tygodniowy lub astronomiczny roczny. W Grässlinie mamy dodatkowo jeszcze tryb impulsowy, cykliczny i losowy. My możemy sobie te programy ustawiać dowolnie. Oprócz tego mamy pełen program roczny, tak? Święta ruchome, święta stałe, które są w naszym kalendarzu, również od nich możemy uzależniać pracę naszego zegara.
Troszkę inaczej tutaj działa program, ponieważ program to jest taka szuflada, bym powiedział, do której będziemy wrzucać instrukcje, które zegar ma wykonywać w danym momencie. Dlaczego to jest ważne? Dlatego, że możemy w jednym programie przepleść kilka różnych funkcji zegara, czyli możemy ustawić, że na przykład o godzinie ósmej rano włączy nam obwód zegar, o godzinie dziesiątej wyłączy, a o godzinie czternastej na przykład program impulsowy nam poda tylko jakiś tam krótki impuls na, na styk wyjściowy zegara, a o godzinie na przykład osiemnastej cyklicznie co piętnaście minut będzie nam się włączać wyjście, powiedzmy drugie tego zegara. W T B N nie mieliśmy tej możliwości, tam trzeba było dobrać po prostu zegar pod dane rozwiązanie, czyli jeśli chcieliśmy impulsy, to musiał to być zegar z programem impulsowym, na przykład sto siedemdziesiąt cztery. Tu mamy wszystko skompensowane w jednym zegarze i tworzenie programów pozwala nam szufladkować odpowiednio te, te funkcjonalności, te, te funkcje, które będziemy chcieli, żeby zegar nam wykonywał. Oczywiście możemy stworzyć pięćdziesiąt programów zależnych od daty, czyli na przykład ze świętem ruchomym lub nieruchomym i też niezależne od daty, tak jak chcemy, żeby ten zegar nam pracował. Miejsc w pamięci jest pięćset w Grässlinie, w T B N jest osiemdziesiąt cztery, natomiast tam jest trochę inny mechanizm, ponieważ oni liczą jedno miejsce pamięci jako jedną instrukcję, którą wykonujemy, ale możemy ją powielić razy siedem i to jest to jakby siedem instrukcji zawartych w jednej. Troszkę inaczej jest to liczone. Na pewno wielką różnicą jest sposób programowania. W Grässlinie jest wbudowany moduł Bluetooth. Mamy aplikację na urządzenie mobilne, czyli może to być telefon albo może to być smartfon. Może to być również komputer, jest aplikacja na, na pecety. W ten sposób sobie programujemy zegar i wysyłamy za pomocą modułu Bluetooth program do danego zegara. W T B N mieliśmy kartę pamięci, ona nie była kartą U S B, to była zrobiona specjalnie przez T B N karta z dodatkowymi pinami. No i tam mogliśmy wgrywać program przez tą kartę, tak? Albo przez specjalny kluczyk, więc teoretycznie w Bluetoothie można to było zrobić, ale trzeba było mieć ze sobą dodatkowy kluczyk, trzeba było dokupić dodatkowy zestaw. Tak samo jak chcieliśmy programować przez kartę, to potrzebowaliśmy dodatkowego zestawu. Tutaj w zasadzie nic innego poza naszym smartfonem nie jest nam potrzebne. Daje nam to taką przewagę, że jeżeli mamy zegar zamontowany na przykład w Szczecinie, a instalator byłby w, dajmy na to we Wrocławiu i miałby dojechać do tego Szczecina z kluczykiem, no to robi nam się kłopot, tak? Bo musi dojechać sporą ilość kilometrów.
Możemy poszukać sobie jakiegoś instalatora bezpośrednio w Szczecinie, wysłać mu za pomocą komunikatora typu Messenger czy WhatsApp program stworzony przez nas do tego zegara i po prostu instalator sobie podjeżdża pod skrzynkę. Nie jest zrobione to w ten sposób, że podjeżdża pod skrzynkę i od razu łączy się z zegarem. Musi sobie otworzyć tą skrzynkę, musi sobie nacisnąć dedykowany przycisk na obudowie zegara, dopiero wtedy zegar wchodzi w tryb odbierania sygnałów po Bluetoothie. Wtedy może się dopiero instalator połączyć z zegarem, przesłać program, zaprogramować i po skończonej robocie jeszcze raz naciska przycisk na obudowie dla bezpieczeństwa, żebyśmy mieli sto procent pewności, że zegar wychodzi z trybu przyjmowania informacji po Bluetoothie. Jeśli tego nie zrobimy, no to wtedy może ktoś podejść na przykład i, i próbować gdzieś tam się dostać do tego zegara. No oczywiście musi mieć specjalne oprogramowanie, tak? No ale to w dzisiejszych czasach może się okazać, że, że są ludzie na tyle sprytni, że wiedzą, jak to oprogramowanie znaleźć. Dlatego dodatkowo jeszcze mamy zabezpieczenie w postaci pinu oraz zabezpieczenie w postaci plomby, czyli możemy zamknąć po prostu obudowę i nie będzie fizycznego dostępu do przycisku programowania. To przejdźmy teraz do tej części systemowej. Jest ona dość rozbudowana funkcyjnie, ale w zasadzie prosta. Składa się ona z dwóch lub trzech elementów. Bramka lanowska, która nam pozwala łączyć się z zegarem po sieci internet, i zegar S dwadzieścia pięć. S dwadzieścia pięć funkcjonalnie to jest zegar C dwadzieścia pięć z nieco większą liczbą programów i miejsc pamięci, byśmy mogli trochę tutaj więcej podziałać. Natomiast funkcjonalnie to jest zegar astronomiczny z pełną, z pełnym kalendarzem, z pełnym programem rocznym. Łączą się te elementy ze sobą, czyli bramka plus zegar za pomocą Bluetootha, bardzo prosto się je paruje. Mamy dwa kanały wtedy w takim zegarze. Jeśli byśmy chcieli rozszerzyć funkcjonalność, to możemy dołożyć moduł rozszerzeń o dwa dodatkowe kanały, to jest ten C E jako Channel Extension. Czyli kompletny zestaw to jest zegar plus bramka, plus ewentualnie moduł rozszerzeń. I teraz, co ciekawe, możemy tworzyć bardzo rozbudowane instalacje. Do jednej bramki lanowskiej możemy podłączyć pięć zegarów S dwadzieścia pięć i możemy do każdego zegara jeszcze podłączyć trzy rozszerzenia. Czyli ile łącznie możemy podłączyć kanałów sterować? czterdziestoma niezależnymi wyjściami przekaźnikowymi. Tak? Ponieważ pięć zegarów razy dwa kanały to mamy dziesięć kanałów plus piętnaście rozszerzeń po dwa kanały każdy, to jest trzydzieści, łącznie to jest czterdzieści kanałów. Sterować możemy w różny sposób, tak byśmy to nazwali. Może to być wewnętrzna komunikacja po lanie. Mamy jakiś router, podłączamy do niego bramkę lanowską, podłączamy komputerek i możemy sobie przeprogramowywać ten zegar tak, jak nam się podoba. Tutaj ważna synchronizacja czasu leci nam przez serwer N T P.
Możemy też wyjść na zewnątrz, czyli jest zintegrowany web serwer, chmura, wtedy łączymy się przez internet z danym zegarem, ale możemy też w kilku różnych lokalizacjach grupować te zegary i też z jednego miejsca przeprogramowywać, sterować nimi tak, jak jest nam to potrzebne. W zasadzie jeden program możemy wysłać do kilkudziesięciu lokalizacji w Polsce. Przewagi, no wyobraźmy sobie sklep sieciowy, nie? Który na przykład ma sterowanie oświetleniem zewnętrznym. Chcielibyśmy, żeby w jednej chwili te sklepy przestały świecić. Albo potrzebujemy wprowadzić jakąś korektę czasową na przykład, nie? Że nie o godzinie dwudziestej drugiej się wyłącza reklama świetlna, tylko na przykład o dwudziestej drugiej trzydzieści. To w zasadzie z jednego centralnego miejsca przeprogramujemy program i za pomocą internetu wysyłamy go do tych zegarów, one przyjmują nam ten program i w zasadzie za chwilę działają już według nowego programu, czyli pozbywamy się tej możliwości, że, że instalator musi fizycznie jechać do każdej lokalizacji, bo to nie musi być, prawda, lokalizacja w Polsce, no to może być lokalizacja na przykład w Kuala Lumpur, jak te sklepy sieciowe działają, tak, w Kuala Lumpur, nie wiem, w, w Londynie, w Warszawie i w Paryżu na przykład, nie? To jest ta funkcjonalność, która nam pozwala w zegarach Grässlin przeprogramowywać zdalnie zegary. Mam świadomość, że nie wszyscy chcą się bawić z technologią Bluetooth i nie wszyscy potrzebują aż tak rozbudowanych zegarów. Dlatego Grässlin ma w ofercie Talento Easy. Jest to taka seria bardzo uproszczonych zegarów. Słuchajcie, no niektórzy chcą mieć po prostu bardzo prosty zegar tygodniowy z jakąś prostą funkcjonalnością roczną, na przykład jeden program, gdzie sobie wykluczamy, na przykład w programie wakacyjnym wyłączamy sobie ten zegar, tak? Mamy taką możliwość, nazywa się to Talento Easy B jeden, czyli jest nawiązanie do tej całej serii jak w Talento Smart B, czyli to jest tygodniowy zegar. Jeden prosty kanał, ale znowu ma funkcje specjalne typu program impulsowy i cykliczny. Czyli nie zapominamy o tym, że jest to funkcjonalnie, funkcjonalnie dość, dość szeroka możliwość tutaj. I warta, ważna rzecz, sto watów w ledzie. W Talento Smart mamy sześćset watów, tutaj jest sto watów. Myślę, że w niektórych aplikacjach jest to zupełnie wystarczające, żeby wysterować obwód LEDowy. Jeśli chcielibyśmy Astro, to też jest taka funkcjonalność. Zegar nazywa się Talento Easy C jeden, czyli nawiązanie znowu jest do, do Talento Smart. Mamy predefiniowaną listę krajów i listę miast. Ustawiamy lokalizację. Tutaj, co ważne, w Talento Easy nie ma modułu Bluetooth, czyli sterujemy tylko i wyłącznie za pomocą przycisków. Ustawiamy sobie lokalizację i zegar już będzie nam włączać oświetlenie o zachodzie słońca i wyłączać o świcie dla danej lokalizacji.
W tej całej grupie Talento jeszcze są takie proste zegary jak na przykład na szynę D I N, zegar Talento, powiedzmy sto jedenaście, tak? To są manualne zegary, to nie są już cyfrowe zegary, ale czasami zdarza się, że gdzieś jest potrzebna taka funkcjonalność bardzo, bardzo prosta. Co ciekawe, Grässlin na przykład sprzedaje takie manualne zegary na rynek azjatycki. Jest tam potrzebna taka funkcjonalność bardzo prosta, niecyfrowa. W tej grupie znajdują się też takie rozwiązania jak Tactic i te Flat Modules, to, to są te, o których ja wspominałem, że zostały wystandaryzowane tam w osiemdziesiątym bodajże szóstym roku. One mają jedną formę przyjętą, może się minimalnie obudowa różnić w, w dwóch czy trzech modelach. Zwykle to się je stosuje na przykład do elementów grzewczych, tak, ten po lewej, ale są też moduły cyfrowe, które możemy sobie zabudować na przykład w rozdzielnicy elektrycznej i one mają też funkcjonalność bluetoothową, czyli możemy się połączyć z aplikacji przez smartfona. Parę rozwiązań dla domu. Topica Smart to jest zegar tygodniowy, roczny, astronomiczny, również z funkcją impulsową, cykliczną. Do gniazdka włączamy go, podłączamy jakiś element i w zasadzie sterowanie odbywa się samo. Jeśli sobie zadajecie pytanie, gdzie się w ogóle takie zegary wykorzystuje, to podpowiadam, że albo w oświetleniu zewnętrznym, albo bardzo często w akwarystyce. Ze względu na to, że też są impulsy, cykle, to możemy tutaj sobie wysterować dodatkowo albo jakimś elementem, jakąś pompką, albo oświetleniem, najczęściej w akwarystyce. I teraz uwaga, uwaga, ponieważ Grässlin jest częścią grupy Tebena, do oferty za chwilę dołączy nam Topica sto. Możecie go znać z oferty Tebena, tak zwany Timer dwadzieścia sześć, to jest urządzenie, no w zasadzie można powiedzieć, że kultowe, używane przez naprawdę miliony użytkowników. Po kilkanaście lat ludzie używają tych timerów, nic się z nimi nie dzieje. Grässlin zdecydował się wprowadzić go też do swojej oferty, czyli będzie tutaj produkcja O M-owa przez Tebena dla Grässlina, gdzie używamy takich, no można powiedzieć, trochę oldschoolowych programatorów. A wiecie co, ja używam go na przykład do sterowania oświetleniem lampkami choinkowymi. Bardzo sobie cenię to, że, że załącza mi się o określonej porze choinka podczas świąt. Przechodzimy do drugiej grupy, sterowania oświetleniem. Kilka prostych produktów, ale niezwykle, niezwykle funkcjonalnych, słuchajcie. Pierwszy to Trim sto. Też możecie ten produkt znać, ponieważ w ofercie Tebena jest D MAX pięćset czterdzieści i to jest, moi drodzy, dokładnie ten sam produkt. Współpraca między tymi firmami poszła w drugą stronę, czyli to Grässlin produkował dla Tebena ten ściemniacz, Wcześniej go nie pokazywał u siebie, bodajże premierę miał w dwa tysiące dwudziestym chyba drugim roku na stoisku w, we Frankfurcie. Natomiast nie był tak popularny jak D-Max pięćset czterdzieści. Teraz Grässlin wychodzi z tym na rynek jako swój produkt i oczywiście rozszerza funkcjonalność, ponieważ będzie za chwilę wersja dwieście i trzysta i ona już będzie miała w tej samej malutkiej pastylce moduł bluetoothowy. Opowiem Wam później w dalszej części, co tam będziemy mogli zrobić. Kolejny produkt to ta sama obudowa, moi drodzy, Telestro, czyli przekaźnik impulsowy. I trzeci produkt to jest Taco, dokładnie Taco M F dwieście, to jest przekaźnik czasowy z dziesięcioma funkcjami. Krótko o tych produktach. Trim, podstawowy ściemniacz fazowy, obudowa jest tak kompaktowa i tak mała, że tak jak widzimy na obrazku, w zasadzie mieści się, dwa, dwa takie trimy mieszczą się za podstawowym podwójnym wyłącznikiem. Co ważne, nie potrzebujemy przewodu neutralnego, żeby sterować tutaj. Odbywa się to po prostu przez montaż przycisku na przewodzie fazowym i podłączenie do lampy. sto pięćdziesiąt watów w ledzie. Ja myślę, że to jest wystarczające. No musiałby być naprawdę bardzo duży, na przykład żyrandol z mocnymi ledami, żebyśmy mieli tutaj problem ze sterowaniem powyżej stu pięćdziesięciu watów. Do normalnych zastosowań domowych wystarczająca ilość. Możemy sobie to ustawić światło minimalne. W niektórych żarówkach zdarza się, że przy ściemnianiu do minimalnego poziomu źródła nam zaczynają migotać. Możemy sobie prostą funkcjonalnością podnieść poziom światła minimalnego. Pięciokrotnie naciskamy przycisk, wtedy się trim ustawia w tryb przyjęcia tego minimalnego poziomu. Podwyższamy sobie trochę ten próg i od tego momentu on zapamiętuje, że ma ściemniać tylko do tego nowego progu. Jest też funkcja pamięci. Jeżeli sobie przyciemnimy światło w salonie i wyłączymy je później całkowicie, pojedynczym naciśnięciem włączamy światło i trim pamięta te ustawienia wcześniejsze i włącza nam oświetlenie na tym pozostawionym wcześniej progu. W wersji Trim dwieście, gdzie będzie moduł bluetoothowy, będziemy sobie mogli za pomocą aplikacji ściemniać. To już w ogóle nie będziemy musieli z kanapy wstawać, będzie można sobie sterować oświetleniem, ale jeszcze dodatkowo będzie zintegrowany automat schodowy, czyli na przykład taka tebenowska elpa wewnątrz, w tej jednej pastylce. A w wersji Trim trzysta, która się powinna pojawić pod koniec roku, będziemy jeszcze mieli zegar astronomiczny. Tak, w tej małej pastylce, czyli mamy zewnętrzną lampę, na przykład na elewacji, zmieniamy w niej źródło na źródło LEDowe, wrzucamy tą małą pastylkę do środka i w zasadzie lampa będzie nam się włączać i wyłączać tak, jakbyśmy zaprogramowali zegar astronomiczny w rozdzielni.
To tą małą pastylką będziemy mogli załatwić sprawę. A jeszcze zapomniałem powiedzieć, że w Trim dwieście i również trzysta będzie funkcja takiego powolnego wygaszania i, i rozjaśniania światła. Można sobie ustawić na przykład dziesięć minut wygaszania światła i gdzie się to wykorzystuje, gdzie marketingowo na przykład o tym mówimy. Pokój dla dziecka. Włączamy powolne wygaszanie, w ciągu dziesięciu minut delikatnie światło się ściemnia, czyli nie mamy tego efektu, że mieliśmy światło i nagle jest ciemno, jest to jakiś dyskomfort dla, dla dziecka. Ono się będzie powoli, powoli w ciągu dziesięciu minut wygaszać, aż wyłączy się do zera. W tej samej obudowie Telestro też nie potrzebujemy przewodu neutralnego, mamy po prostu przekaźnik impulsowy do montażu w puszce, podłączamy sobie dwa, trzy przyciski i jedną lampą sterujemy z dwóch, trzech różnych miejsc. Myślę, że w retrofitowych instalacjach się doskonale sprawdzi właśnie ze względu na brak przewodu neutralnego. I Taco M F dwieście, przekaźnik czasowy. Myślę, że to jest ciekawe z punktu widzenia hurtowni albo sklepu internetowego, ponieważ jest to jeden indeks i dziesięć różnych funkcji, które może sobie instalator wykorzystywać od prostego włączenia, wyłączenia obwodu elektrycznego poprzez przełączanie, sterowanie silnikiem, pompą, schodami ruchomymi czy na przykład drzwiami automatycznymi. Wszystko jest rozrysowane graficznie na boku tego przekaźnika, między innymi na boku, bo też oczywiście w instrukcji. To na panelu frontowym mamy takie skrótowe, na górnym, na górnym potencjometrze takie skróty S T H, C N F. Kiedyś mnie zapytał ktoś, co to dokładnie jest. To są właśnie funkcje, które będą nam odpowiednio sterować wyjściem i one są rozpisane na boku, na boku tego przekaźnika. Bardzo fajna rzecz, że tu jest szeroki zakres napięcia wejściowego, tak? Mamy dwanaście woltów, dwieście czterdzieści, stałe, zmienne, jak nam pasuje i też szeroki zakres godzin od w zasadzie jednej dziesiątej sekundy do stu godzin może nam, można tutaj ustawić na tym przekaźniku. Styk szesnastoamperowy, myślę, że to w zupełności wystarczy. I trzecią grupę produktów stanowią liczniki czasu pracy. Do końca nie wiem, jaki jest potencjał na polskim rynku jeszcze tych liczników pracy. Mogą być to liczniki manualne, cyfrowe, zwykle jest to kolor obudowy czarny lub szary, najczęściej w różnej formie, albo do zabudowy, albo gdzieś do, do rozdzielnicy, do wyciągnięcia na przykład w skrzynce rozdzielczej. To, moi drodzy, w zasadzie jest wszystko, co chciałem Wam dzisiaj przedstawić odnośnie produktów Grässlina. Produkty znajdują się już na naszej platformie.
Produkty znajdują się na naszej platformie. Myślę, że możecie śmiało, poczekajcie, się tylko przełączę. Myślę, że możecie się śmiało z nimi też zapoznawać. One mają już opisy, mają certyfikaty odpowiednie, karty katalogowe. Jeżeli nie posiadacie warunków na Grässlina, to śmiało możecie się do nas zgłosić i my Wam takie warunki udzielimy. To jest taki webinar wstępny, wprowadzający do oferty. Mam oczywiście z tyłu głowy, że będą potrzebne takie webinary bardziej rozszerzone odnośnie tej funkcjonalności zegarów Talento Smart, także będziemy tworzyć takie webinary. Przez nasze media społecznościowe oczywiście będziemy Was informować o zbliżających się wydarzeniach. Jeżeli są jakieś pytania, no to oczywiście jestem do Waszej dyspozycji. Widzę już czat, mogę sobie go obsługiwać. Jeśli nie ma pytań, to, to dziękuję Wam za dzisiejszy webinar i do zobaczenia niebawem. Ja jeszcze pozostaję tutaj przez kilka minut, jakby ktoś chciał zadać jakieś pytanie.